Co ważnego czeka nas w tym tygodniu w Kościele? 11 lipca we wtorek przypada wspomnienie świętego Piusa I, dziesiątego z kolei papieża. Nie mamy na jego temat zbyt wielu informacji. W trakcie swojego pontyfikatu zmuszony był przeciwdziałać herezji gnostyckiej. Ufundował rzymski kościół świętej Pudencjany. Pius I odbiera cześć jako męczennik. 12 lipca w środę obchodzimy świętego Jana Gwalberta, żyjącego na przełomie X i XI wieku mnicha. W młodości, chcąc zemścić się na mordercy swojego brata, podjął próbę odebrania mu życia. Ten jednak, padłszy na kolana, błagał o litość na mękę Chrystusa. Po tym wydarzeniu Jan przebaczył mu i sam podjął życie pokutnicze. Po rozczarowaniu klasztorem benedyktynów, gdzie opata mianowano w ramach symonii, udał się do Kamaldoli, a później do Doliny Vallombrosa, gdzie został pustelnikiem. 9 lat później powstała tam wspólnota mnichów, którzy zapragnęli go naśladować. Dało to początek zakonowi Wallombrozjanów. Święty Jan zasłynął nie tylko wielkimi cnotami, ale także zwalczaniem symonii, w czym miał poparcie papieża. Tego samego dnia przypada wspomnienie świętych Nabora i Feliksa, żyjących na przełomie III i IV wieku mauretańskich żołnierzy, którzy służyli w legionach rzymskich cesarza Maksymina. Po przybyciu do Rzymu Nabor i Feliks przyjęli chrzest święty. Zostali schwytani w 303 roku za czasów największych prześladowań chrześcijan. Zginęli śmiercią męczeńską. 13 lipca w czwartek obchodzimy świętych Andrzeja Świerada i Benedykta, żyjących na przełomie X i XI wieku polskich pustelników. Andrzej wstąpił do zakonu benedyktynów na Węgrzech. Po przekroczeniu 40 roku życia rozpoczął życie pustelnicze nieopodal opactwa, do którego wracał w niedzielę. Prowadził życie niezwykle surowe. Nie jadał nic w poniedziałki, środy i w piątki. W trakcie Wielkiego Postu każdego dnia, za wyjątkiem sobót i niedziel, żywił się tylko jednym orzechem. Celowo uprzykrzał sobie sen i pracę, którą było karczowanie lasów. Zmarł z powodu zakażenia, jakie wdało się z powodu długotrwałego noszenia na gołym ciele mosiężnego łańcucha. Święty Benedykt był wiernym uczniem świętego Andrzeja, który po śmierci mistrza kontynuował jego surowe życie w pustelni. Po 3 latach został napadnięty i zamordowany przez zbójców. Jego ciało zostało wrzucone do rzeki Wag. Odnaleziono je po roku. Przekazy podają, że przez cały ten czas ciało było strzeżone przez orła i że nie uległo zepsuciu.
14 lipca w piątek obchodzimy świętego Bonawentury, żyjącego w XIII wieku włoskiego biskupa. Jego imię zakonne pochodzi od włoskich słów, jakie w dzieciństwie wypowiedział na jego widok święty Franciszek z Asyżu. Okrzyk brzmiał: O szczęśliwa przyszłość! W wieku 25 lat wstąpił do zakonu franciszkańskiego. Tak bardzo się dla niego zasłużył, że nazwano go drugim po świętym Franciszku ojcem zakonu. Jego wielkie cnoty, nieprzeciętna inteligencja i umiejętności organizacyjne spowodowały, że papież Grzegorz X mianował go biskupem i kardynałem. Bonawentura zmarł w trakcie soboru w Lyonie, w którym brał czynny udział. Pozostawił po sobie wiele ważnych dzieł duchowych i teologicznych. Jest uważany za jednego z najwybitniejszych teologów średniowiecza. 15 lipca, w sobotę, obchodzimy świętego Brunona Bonifacego z Kwerfurtu, żyjącego na przełomie X i XI wieku biskupa. Pod wpływem wieści o śmierci świętego Wojciecha wstąpił do zakonu benedyktynów w Rzymie, mimo dobrze zapowiadającej się kariery dworskiej. Prowadził misję na terenach położonych na południe od Rusi Kijowskiej, a także na Węgrzech i w Polsce. Jest założycielem kościoła świętego Wawrzyńca w Łomży. Potępił wojnę prowadzoną przez króla niemieckiego przeciwko Polakom. Zmarł śmiercią męczeńską. Tego samego dnia przypada wspomnienie świętego Henryka, króla niemieckiego i włoskiego. Dbał o bogate wyposażenie katedr oraz o to, żeby stolice biskupie obsadzane były najgodniejszymi pasterzami. Wraz z małżonką, świętą Kunegundą, koronowany był w Rzymie przez papieża. Zmarł w wieku 51 lat w opinii świętości. 16 lipca w niedzielę przypada wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z góry Karmel. Wspominamy tego dnia szczególny związek Matki Bożej z górą Karmel, znaną już ze Starego Testamentu z historii proroka Eliasza. W XII wieku rozwinęło się tam życie monastyczne. W kolejnych wiekach klasztory karmelitańskie pojawiły się na całym świecie. Matka Boża Karmelitańska nazywana jest także Matką Bożą Szkaplerzną z racji daru szkaplerza, który zgodnie z podaniami sama przekazała świętemu Szymonowi Stokowi, obiecując szczególną opiekę wszystkim tym, którzy go przyjmą. 17 lipca w poniedziałek przypada wspomnienie świętego Aleksego. Żył on na przełomie IV i V wieku. Rodzice zdecydowali się go ożenić. Aleksy jednak po ślubie, przed nocą poślubną uciekł do Ziemi Świętej, skąd udał się do miasta Edessa, by tam zostać żebrakiem i poświęcić się ascezie i pomocy potrzebującym.
Po 17 latach takiego życia powrócił do rodzinnego miasta, gdzie nierozpoznany przez nikogo spędził u progu rodzinnego domu kolejne 16 lat. Przeczuwając zbliżającą się śmierć, opisał swoją historię w liście, który po jego śmierci trafił do jego żony. Według legendy nikt inny poza nią nie mógł go wziąć i przeczytać. Ciało Aleksego po śmierci zaczęło wydzielać przyjemny zapach i wonną mirrę. 8 wieków później stwierdzono, że nie uległo ono rozkładowi. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, rozważ wsparcie naszego kanału poprzez portal patronite.pl. Link znajdziesz w opisie.